Dobry wieczór, panie i panowie. Zaczynamy nasze spotkanie. Od czego? Oczywiście. Prezydent Nawrocki w Waszyngtonie u Donalda Trumpa. Jak patrzeć na tę wizytę? Po pierwsze, w tym globalnym kontekście. Po drugie, z punktu widzenia interesu Polski. W globalnym kontekście Polska jest co najwyżej dla Stanów Zjednoczonych narzędziem ich globalnej polityki. Jest państwem znaczącym, ale państwem, które poprzez swoją akceptację polityki Stanów Zjednoczonych, poprzez swój sojusz ze Stanami Zjednoczonymi ma przekonywać, uwiarygadniać, zjednywać kraje porównywalne do Polski i mniejsze, że Stany Zjednoczone to jest lider gospodarki światowej i przywódca światowy. I dlatego Stany Zjednoczone chętnie widzą Polskę obok siebie, ale jeszcze chętniej, kiedy ta Polska szczodrze i obficie kupuje sprzęt wojskowy, szkoli swoich żołnierzy i wydaje pieniądze, mówiąc krótko, w Stanach Zjednoczonych na zbrojenia. Bo to jest biznes. W Stanach Zjednoczonych biznes jest zawsze na pierwszym miejscu. I jeśli jest taki prezydent jak Donald Trump, który ma swoją doktrynę polityczną walki z pewnym, można powiedzieć, nowym nurtem myślenia, tak zwanym liberalno-lewackim. Jeśli ten prezydent tworzy w całym świecie kluby 47, co to znaczy kluby 47? Bo prezydent Trump jest 47. prezydentem Stanów Zjednoczonych. To to jest właśnie przykład, że globalne myślenie Stanów Zjednoczonych, próba odbudowy swoistego podziału świata między Stany Zjednoczone, być może Chiny, w jakimś sensie Rosję, że to jest reguła amerykańska, to jest to, czego się Amerykanie trzymają. A teraz nasz interes na czym polega? Oczywiście na jednym. Obecność Stanów Zjednoczonych w Europie, obecność żołnierzy amerykańskich w Polsce. Mamy ich 13 tysięcy, 37 około tysięcy jest w Niemczech, kilkanaście tysięcy we Włoszech. To są te trzy państwa w Europie, gdzie są amerykańscy żołnierze. To to jest sygnał dla wszystkich, że Zbyt mało jest nas, Amerykanów, byśmy was obronili, ale ci żołnierze zaświadczają, że wam się nie może stać krzywda, bo tam są żołnierze amerykańscy. I to jest szalenie ważne dla Polski i dlatego płaćmy te pieniądze, utrzymujmy armię amerykańską, wydawajmy pieniądze na zbrojenia, ale coraz mądrzej i domagajmy się czegoś, co jest niezbędne. Lojalności i, tak powiedzieć, szacunku dla naszego wysiłku. Wsparcia dla naszej gospodarczej determinacji, by uczestniczyć w obronie NATO. Polska w związku z tym nie może pokazywać na zewnątrz, że jest skłócona. To, co się dzieje w czasie wizyty Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych, ta kreowana przez zaplecze prezydenta bijatyka, intrygi, oskarżanie, to jest szkodliwe. I tu pada pytanie, które muszę zadać. Czy pan prezydent naprawdę chce być prezydentem i rządzić, czy też ulegnie kamaryli dworskiej, która już się ukształtowała w pałacu i która jako spadkobiercy PiS-u ma tylko jeden cel, zupełnie różny od tego, który powinien przyświecać prezydentowi. Nie dobro Polski, a przetrwanie, walka z wrogiem wewnętrznym i załatwianie wewnętrznych porachunków. Prezydent nie może być zakładnikiem nędznych urzędników i podłych ludzi, których już całe sfory znalazły się w Pałacu Prezydenckim. I przykładem swoistym właśnie tego jest to, o czym się dowiadujemy. Oto właściciel firmy InPost, Rafał Brzoska, został zaproszony do Pałacu Prezydenckiego, złożył wizytę wraz z żoną i co? I przyjechał z samochodem pełnym prezentów dla rodziny pana Karola Nawrockiego. Przecieram oczy. Ostrzegam, panie prezydencie. To przecież ten przykład zostanie natychmiast podchwycony przez pana otoczenie i tych, którzy poczują się bezkarni w przyjmowaniu prezentów. Ten przykład jest zgubny i haniebny dla opinii o panu, że być może oskarżą pana właśnie o Łasuchowatość. Ja powiem coś z historii Polski. Była wolna elekcja. Na czym polegał tragizm wolnej elekcji? Na tym, że zagraniczne dwory przysyłały swoich kandydatów. I przyzwoitość, zdaniem szlachty, polegała na tym, że pieniądze brało się tylko od jednego dworu. Było nie fair, nieeleganckie, jeśli wzięło się pieniądze od dwóch lub więcej dworów. I to nie przypadek, że w czasie jednej z wolnych elekcji prymas zarządził mszę, na której kazał klęknąć polskiej szlachcie i przysięgać, że nie będzie głosowała na tego kandydata, od którego wzięła pieniądze. Czy chcemy powtórki z takiej Polski? Prezydent powinien być bez zarzutu. Prezydent powinien być tą personifikacją państwa, jego najszczytniejszych ideałów. I dlatego precz z tymi urzędnikami, którzy stwarzają taką atmosferę, którzy z jednej strony w polityce zagranicznej nie dopuszczają do tego, by zaproszony został przedstawiciel Ministerstwa Spraw Zagranicznych do delegacji uczestniczącej w spotkaniu w Waszyngtonie. A z drugiej strony akceptują takie wizyty. A tak nawiasem mówiąc, panie premierze Donaldzie Tusk, czyż nie jest dla pana dowodem tego samego, jak bardzo dziwnymi ludźmi się pan otacza, bo przecież pana pierwszym doradcą i zbawcą w sprawach gospodarczych był właśnie Rafał Brzoska, który przedstawił jakiś program niby poprawy polskiej przedsiębiorczości, z którego absolutnie nic nie wynika poza deklaracjami i który właśnie dzisiaj, gdzie jest? Jest u pana prezydenta. Czy na tym ma polegać polska polityka? Na tym ma polegać przywództwo w naszym kraju? Drodzy moi, najwyższy czas mówić mocno i szczerze i prawdę. Chcemy i potrzebujemy silnego, mądrego prezydenta. Dramat Polski polegał zawsze na tym, że otaczali go jako przywódcę ludzie, którzy nie zasługiwali na to, nie mieli kręgosłupa. Nie przypadek, że w Stanach Zjednoczonych senator Osoba publiczna jest z reguły osobą, która pierw, jak to się mówi, sprawdziła się w biznesie, zarobiła, tak jak Trump, miliardy albo przynajmniej dziesiątki milionów dolarów i jest materialnie niezależna. U nas wszyscy ci, którzy siedzą na stanowiskach, albo większość z nich, nawet nie powąchała nigdy pracy i ciągnięcia własnego interesu. A co dopiero decydować o całej gospodarce i o nas wszystkich. Moi drodzy, niech ta wizyta prezydenta będzie dla nas, dla przedsiębiorców, też sygnałem, że pozycja Stanów Zjednoczonych i to, co osiągnął, bo osiągnął prezydent Nawrocki w Stanach Zjednoczonych, jest szansą dla polskich przedsiębiorców. I to nie powinno być zmarnowane przez polskich urzędników, którzy w tej chwili, otaczając go, będą utrudniali dostęp prawdziwych polskich przedsiębiorców właśnie do rynku amerykańskiego, do tych wszystkich, którzy chcą nawiązywać kontakty, do tych wszystkich, którzy uważają, że przemysł zbrojeniowy polski powinien kooperować, a nie kupować od Amerykanów. I tak dalej, i tak dalej. Jak to wywalczyć? A no właśnie, głośno o tym mówić i nie pochylać się przed władzą, która powinna być bardzo patriotyczna, ale niestety często otaczana jest tymi, którzy o patriotyzmie albo nic nie wiedzą, albo zapomnieli. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Dariusz Grabowski jest z wami.